Jedno z zadań, o których będzie mowa w tym wideo, rozwiązało zaledwie dziewięć procent maturzystów na maturze w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Cześć, tu Krystian z Chemia na sto procent, a oto kolejny film, kolejne wideo, w którym omawiam popularne błędy. Kolejna część i kolejny dosyć popularny błąd. Mamy zadanie z matury z dwa tysiące osiemnastego roku, zadanie czternaste. Poprzedza je informacja wstępna. Dwa gazy A i B zmieszane w stosunku molowym jeden do czterech zajmują w warunkach normalnych objętość jeden decymetr sześcienny. Tę mieszaninę umieszczono w reaktorze o stałej pojemności jeden decymetr sześcienny i w temperaturze T zainicjowano reakcję. W tej temperaturze ustalił się stan równowagi opisany równaniem. W stanie równowagi stężenie substancji C było równe cztery tysięczne mol na decymetr sześcienny. Oblicz stężeniową stałą równowagi opisanej reakcji w temperaturze T. I mamy tutaj przedstawiony już początek pewnego rozwiązania. Mamy przepisane równanie reakcji i mamy stworzoną tabelkę. W tabelce są liczby moli, początkowa, liczba moli przereagowanych i równowagowa. I mamy tutaj wpisane następujące wartości. Liczba moli równowagowa dla reagenta C to cztery tysięczne mol. Jeżeli mamy reaktor o stałej pojemności jeden decymetr sześcienny i stężenie cztery tysięczne mol na decymetr sześcienny, to z tego wzięła się wartość cztery tysięczne mol w stanie równowagi dla reagenta C zgodnie z treścią zadania. Ponieważ na początku reagenta C nie było, zgodnie z treścią tutaj informacji, były tylko gazy A i B, to taką wartość też wpisujemy w środkowej części tabeli. Następnie zgodnie ze stechiometrią został wypełniony środkowy wiersz, czyli dwa C i dwa B, dlatego tu jest po cztery tysięczne, a reagenta A jest jeden, czyli dwukrotnie mniej, stąd dwie tysięczne mol. Tutaj można popełnić pewien popularny błąd, o którym mówiłem w jednym z poprzednich części tej serii, natomiast tutaj wszystko jest w porządku. Problem tkwi w początkowych liczbach moli reagentów A i B. Jest w informacji zapisane, że zostały one zmieszane w stosunku jeden do czterech, w stosunku molowym jeden do czterech. Wygląda zatem, że wygląda wszystko nieźle, natomiast tutaj przyjęto po prostu wartości jeden i cztery mol, które pasują do stosunku jeden do czterech, ale są to wartości jakieś ustalone przez rozwiązującego zadanie, a w tym zadaniu konkretne ilości moli tych reagentów można wyznaczyć. Można je wyznaczyć dlatego, że w warunkach normalnych Te gazy zajmują objętość jeden decymetr sześcienny. A skoro wiemy, że jeden decymetr, że jeden mol w warunkach normalnych zajmuje dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego, to z tej właśnie wartości jesteśmy w stanie wyliczyć liczbę moli składników tej mieszaniny. I o tym właśnie jest dzisiejszy materiał. O tym, że w pewnych zadaniach występują liczby reagentów czy ilości reagentów względne, a w innych bezwzględne. Jak widzicie, jest tutaj przygotowane już kolejne zadanie, które będzie taką kontrą do tego zadania, od którego zaczęliśmy, ale o tym za chwilę. W tym zadaniu, czyli w zadaniu czternastym, mamy bezwzględne ilości reagentów, czyli mamy konkretne ilości reagentów, które po prostu musimy wykorzystać. Konkretne jest stężenie reagenta C, co daje konkretne liczby moli tego reagenta, konkretną liczbę moli i również konkretną ilość reagentów A i B mamy w tym zadaniu. Można te ilości po prostu wyliczyć. Aby je wyliczyć, mamy podaną objętość w warunkach normalnych tej mieszaniny, jest to mieszanina gazów i mamy stosunek molowy tych gazów. Dzięki temu możemy to wyliczyć, nie wolno nam tutaj nic zakładać, bo mamy po prostu podane konkretne wartości. Tyle, że nie są one po prostu tak wprost wymienione, a są w jakiś sposób do wyznaczenia. Czyli od czego zaczynamy? Zaczynamy od zapisania, że jeden mol to dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego. Oczywiście mowa o gazach w warunkach normalnych i tak też jest w tym zadaniu. My mamy tutaj jeden decymetr sześcienny. Przeliczamy to na mole. Otrzymujemy x, który wynosi czterysta czterdzieści sześć dziesięciotysięcznych mol. Możemy to zaokrąglić do czterdziestu pięciu tysięcznych mol. Tutaj mamy do trzeciego miejsca po przecinku i tu też zrobimy sobie trzy miejsca po przecinku, czyli wiemy już, że taka liczba moli reagentów A i B znajduje się w tej mieszaninie. Po co podany jest stosunek molowy? Po to, żeby można było odkryć, jakie są konkretne ilości każdego składnika. Czyli zapiszemy sobie N A do N B wynosi jeden do czterech, co łącznie daje pięć części. I jak już wiecie, zastosujemy proporcję, czyli czterdzieści pięć tysięcznych mol to będzie właśnie te pięć części, a na przykład jedna część to będzie Y. I Y wyniesie tutaj dziewięć tysięcznych mol. Jedna część dotyczyła reagenta A, czyli dziewięć tysięcznych mol dotyczy reagenta A, czyli w tym miejscu w tabeli powinno być zapisane dziewięć tysięcznych mol. Skoro tego reagenta jest dziewięć tysięcznych, to drugiego będzie reszta, czyli tutaj sobie odejmujemy od czterdziestu pięciu tysięcznych odejmujemy dziewięć tysięcznych i uzyskujemy trzydzieści sześć tysięcznych mol. To będzie liczba moli reagenta B. Czyli zamiast czterech moli wpisujemy trzydzieści sześć tysięcznych. Widać, że te reagenty są w stosunku jeden do czterech. Mamy dziewięć tysięcznych do trzydziestu sześciu tysięcznych. To wszystko się zgadza, ale mamy tutaj już wprowadzone konkretne wartości, konkretne liczby moli e, tych reagentów. Teraz możemy dokończyć wypełnianie tabeli, czyli od dziewięciu tysięcznych odejmujemy dwie tysięczne, uzyskujemy siedem tysięcznych. I od trzydziestu sześciu tysięcznych odejmujemy cztery tysięczne i otrzymamy trzydzieści dwie tysięczne. Skoro tabela jest już gotowa, możemy przejść do wyznaczenia stężeniowej stałej równowagi. Zaczynamy od zapisania wyrażenia, następnie wyliczymy liczbę moli, albo najpierw wyliczymy stężenio-, liczby moli w stanie równowagi, stężenia w stanie równowagi, czyli stężenie A to jest siedem tysięcznych mol w stałej objętości reaktora jeden decymetr sześcienny, to da siedem tysięcznych mol na decymetr sześcienny. Przy reagencie B mamy trzydzieści sześć, trzydzieści dwie tysięczne mol, również w objętości jeden, czyli trzydzieści dwie tysięczne mol na decymetr sześcienny. I dla reagenta C to zostało już podane w treści zadania. Możemy to przepisać cztery tysięczne mol na decymetr sześcienny. Zapisujemy wyrażenie na stężeniową stałą równowagi. K C równa się stężenie reagenta C równowagowe do kwadratu przez stężenie równowagowe reagenta A razy stężenie reagenta B również do kwadratu. Podstawiamy.
Obliczamy i uzyskujemy dwie i dwie dziesiąte. Zgodnie ze sprawozdaniem C K E w tym zadaniu jednym z najczęstszych błędów było właśnie wpisanie jakichś przyjętych wartości, czy to stężeń, czy liczb moli tych reagentów. Czyli ktoś po prostu sugerował się tym stosunkiem molowym, ale nie zauważył, że są tutaj po prostu bezwzględne ilości reagentów i da się konkretnie to wszystko wyliczyć. Jak wygląda sytuacja w drugim cytowanym dzisiaj przeze mnie zadaniu? Jest to zadanie z arkusza z maja dwa tysiące siedemnastego roku. Rozwiązało poprawnie to zadanie zaledwie dwanaście procent maturzystów. Jaka tutaj mogła być przyczyna, o tym powiemy za chwilę, ale czym różni się to zadanie od tego wcześniej rozwiązanego? W mieszaninie wodoru i azotu użytej do syntezy amoniaku zawartość wodoru wyrażona w procentach objętościowych jest równa siedemdziesiąt pięć procent. Wydajność reakcji syntezy amoniaku przeprowadzonej w temperaturze T i pod ciśnieniem P jest równa dziewięćdziesiąt trzy procent. Oblicz wyrażoną w procentach objętościowych zawartość amoniaku w mieszaninie poreakcyjnej. W tym zadaniu nie mamy żadnych konkretnych ilości reagentów. Są tylko względne ilości, czyli jest na przykład tutaj informacja, że siedemdziesiąt pięć procent mieszaniny w procentach objętościowych zajmuje wodór. Może ta informacja być też podana w inny sposób, że jest jakiś stosunek molowy reagentów w tej mieszaninie, czy jest jakiś procent masowy, czyli będzie to podane w jakiś sposób w procentach czy w jakimś stosunku, ale nie będzie możliwości wyznaczenia konkretnych ilości tych reagentów. No i być może to właśnie zmyliło e, piszących maturę w dwa tysiące osiemnastym roku, bo tutaj był podany właśnie stosunek molowy, co jest charakterystyczne dla takich zadań z, ze względną ilością reagentów. Niemniej jednak, jak już wspominałem, tutaj można było to wszystko wyliczyć. Tutaj nie da się nic wyliczyć, bo nie ma żadnego, mówiąc kolokwialnie, punktu zaczepienia. Nie jesteśmy w stanie tutaj żadnej konkretnej wartości, czy to wodoru, czy azotu, wyliczyć. Możemy w takim razie, musimy po prostu założyć jakąś ilość tych reagentów, żeby to zadanie rozwiązać. Zaczynamy od zapisania równania reakcji. Jest to reakcja równowagowa.
Mamy tutaj reagenty gazowe, stąd procent objętościowy. I to zadanie również można rozwiązać, korzystając właśnie z tej popularnej tabelki. Takie rozwiązanie też tutaj pokażę. Zapisałem w tabelce liczby moli, dlatego że stosunek molowy jest równy stosunkowi objętościowemu dla gazów w tych samych warunkach ciśnienia i temperatury. Tutaj właśnie mamy gazy w tych samych warunkach ciśnienia i temperatury, czyli ta procentowa zawartość w procentach objętościowych wodoru będzie też zawartością w molach, w procentach. Dlatego można tutaj też posłużyć się molami. Zakładamy jakąś liczbę moli dla tej mieszaniny, na przykład sto moli. W takim razie, jeśli wodoru jest siedemdziesiąt pięć procent, to będzie to siedemdziesiąt pięć mol. Azotu będzie w takim razie dwadzieścia pięć mol. I te wartości wzięły się stąd, że założyłem sto moli tej mieszaniny. Mogłem założyć jeden, dziesięć, trzydzieści, jakąkolwiek wartość. Założyłem sto i dlatego wzięły się te wartości dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt pięć. Tutaj nie dało się żadnych konkretnych wartości wyliczyć. Mamy tutaj względne liczby reagentów, ilości. Tu jest oczywiście zero. I teraz mamy wyliczyć, jaki jest skład e, mieszaniny, jaki jest dokładnie jaka jest zawartość amoniaku w mieszaninie, czyli ilość jednego reagenta w stosunku do całości mieszaniny. My musimy poznać skład tej mieszaniny, aby móc wyliczyć właśnie ten procent zawartości amoniaku. W tej mieszaninie, o której tutaj mowa, reagenty są zmieszane w w sposób stechiometryczny, czyli na jeden mol azotu przypadają trzy mole wodoru i tak też jest w tej mieszaninie. Jest dwadzieścia pięć procent azotu, siedemdziesiąt pięć procent wodoru, czyli zostały one zmieszane tak, jak reagują zgodnie ze stechiometrią. Oczywiście nie musi tak być, mieszanina może być przygotowana w dowolny sposób i ta zawartość mogła być tutaj dowolna, ale warto zauważyć, że w tym akurat zadaniu ta mieszanina jest właśnie sporządzona zgodnie ze stechiometrią tej reakcji. Jest to jeden po prostu z wariantów.
No i teraz pojawia się tutaj pojęcie wydajności. Czym jest wydajność? Jest to stosunek ilości produktu, który otrzymano w praktyce, do tej ilości, którą można otrzymać teoretycznie, zgodnie ze stechiometrią. Zastanówmy się w takim razie, ile można byłoby otrzymać amoniaku zgodnie ze stechiometrią. Z jednego mola azotu można otrzymać dwa mole amoniaku, czyli z dwudziestu pięciu moli azotu powinniśmy otrzymać pięćdziesiąt moli amoniaku. Tak jak wspomniałem, ta mieszanina jest stechiometryczna, także nieważne, czy liczymy z azotu, czy z wodoru, po prostu wyliczamy, ile teoretycznie tego amoniaku można byłoby otrzymać. Gdyby nie było to stechiometryczne, oczywiście liczymy z niedomiaru. Czyli pięćdziesiąt moli N H trzy to jest teoretyczna ilość amoniaku, jaką da się uzyskać z tych substratów. To będzie sto procent. W tym przypadku wydajność wynosi dziewięćdziesiąt trzy procent, co oznacza, że powstanie amoniaku dziewięćdziesiąt trzy procent tego, co maksymalnie mogłoby zgodnie ze stechiometrią powstać. Wyliczamy, ile to będzie, czyli zapisujemy tutaj jakąś niewiadomą, na przykład x, i otrzymujemy czterdzieści sześć i pół mol. I to będzie ilość, którą wpiszemy do tabeli, czyli w tabeli wpiszemy to, co faktycznie powstało w tej reakcji. czterdzieści sześć i pół mol i tak też będzie w stanie równowagi. czterdzieści sześć i pół mol amoniaku. Wypełniamy tabelkę zgodnie ze stechiometrią, czyli dwa mole amoniaku z jednego mola azotu, czyli tę wartość dzielimy na dwa i wpisujemy tutaj pod azotem, czyli dwadzieścia trzy przecinek dwadzieścia pięć mol. Później tutaj mamy stosunek jeden do trzech, czyli tę wartość mnożymy razy trzy i wpisujemy tutaj sześćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt pięć setnych mol. W tej tabelce uzyskujemy liczbę reagentów, które faktycznie przereagowały, czy faktycznie powstały, ponieważ ta wydajność dziewięćdziesiąt trzy procent mówi nam, ile rzeczywiście tego amoniaku powstało w stosunku do tego, co mogłoby powstać w teorii, i my tutaj te rzeczywiste ilości w tabeli wpisujemy. Wypełniamy dalej tabelę, czyli dwadzieścia pięć moli minus dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć to uzyskujemy jeden przecinek siedemdziesiąt pięć mol. To będzie ilość azotu w stanie równowagi, czyli też innymi słowy nieprzereagowana ilość azotu. Analogicznie wodór odejmujemy, uzyskujemy pięć dwadzieścia pięć mol. No i amoniak już mamy. Ten trzeci wiersz tabeli, jeżeli sumujemy, to uzyskamy całkowitą liczbę moli wszystkich składników w stanie równowagi, czyli w mieszaninie już poreakcyjnej, kiedy już nic w układzie się nie zmienia, już te ilości są po prostu stałe i niezmienne. Dodajemy te wartości i uzyskujemy łącznie pięćdziesiąt trzy i pół mol. Czyli tyle jest moli wszystkich składników w mieszaninie poreakcyjnej. Mamy obliczyć zawartość procentową amoniaku, czyli procent N H trzy równa się amoniaku mamy czterdzieści sześć i pół mol, a cała mieszanina to pięćdziesiąt trzy i pół mol. Razy sto procent obliczamy i uzyskujemy osiemdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych procent. No i teraz ktoś może zapytać, no dobrze, ale tutaj mamy podać e, zawartość w procentach objętościowych, a my posługiwaliśmy się molami. Tak jak już wcześniej wspomniałem, jeżeli mamy gazy w tych samych warunkach ciśnienia i temperatury, to stosunki molowe są równe objętościowym i zawartości w procentach objętościowych są równe zawartościom w procentach molowych, czyli możemy tutaj po prostu wszystkie obliczenia prowadzić na molach i wyliczyć tę zawartość na molach. Uzyskamy poprawny wynik, ale to tyczy się tylko gazów w tych samych warunkach ciśnienia i temperatury. Podsumowując, mamy tutaj dwa zadania. Oba były trudne dla maturzystów, być może z różnych powodów. Tutaj główna przyczyna to mogło być właśnie niezauważenie tego, że można tutaj wyznaczyć konkretne ilości reagentów. Tutaj być może kłopotem była sama wydajność i to, że nie było też żadnych konkretnych wartości, były po prostu tutaj bezwzględnej, nie było tutaj bezwzględnych ilości reagentów. Po prostu były te procenty, które też czasami powodują, że maturzyści nie wiedzą po prostu od czego zacząć. Warto zauważyć, że w tego typu zadaniach, no nieważne co my sobie tutaj podstawimy, jakie wartości, i tak uzyskamy poprawny wynik. Czy my byśmy założyli sto moli, czy jeden mol, czy jedną setną mol, czy pięćdziesiąt moli, czy dwadzieścia moli tej początkowej mieszaniny, to pod warunkiem, że wszystkie obliczenia poprowadzimy oczywiście poprawnie, to zawsze uzyskamy tę samą zawartość amoniaku w mieszaninie poreakcyjnej. I tym się właśnie charakteryzują te zadania.
Mam nadzieję, że w tym filmie udało mi się wyjaśnić, jaka jest różnica właśnie między zadaniami, w których są bezwzględne i względne stosunki, względne ilości reagentów. Dajcie znać, co sądzicie o tych zadaniach, jakie inne przykłady zadań z matur tutaj byście podali do jednej czy do drugiej grupy. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, rozwiążcie te zadania jeszcze raz samodzielnie. Powodzenia na sprawdzianach i maturze z chemii.